W dzisiejszym odcinku z Crusader Kings 3 powrócimy do mojej bardzo długo przygotowywanej serii, czyli alternatywnej historii Polski w formie mini roleplayu, zatytułowanej roboczo jako Kronika Castiego. Przyglądamy się losom tego państwa od ponad 3 miesięcy i powoli będziemy zbliżać się już ku końcowi, jednak spokojnie, jeszcze troszeczkę czasu nam zostało. Zanim zaczniemy, to mam standardową prośbę o zostawienie łapeczki w górę, by poprawić algorytm tego filmu. Przy okazji zapraszam was wszystkich na Discorda, jeżeli chcielibyście ze mną zagrać albo po prostu mnie poznać. Z góry dziękuję i życzę wam miłego oglądania. Cesarz Kazimierz I to 66-letni władca, który zasiada na polskim tronie od 2 lutego 1324 roku, kiedy jego ojciec, cesarz Aleksander I, w wieku 78 lat odszedł do wieczności. Trwające od 36 lat panowanie Kazimierza nie było łatwe, albowiem Polskę nawiedziła wówczas epidemia czarnej śmierci. Ta wielka epidemia doprowadziła do tego, że ziemie Cesarstwa Polskiego położone na wschodzie, w okolicach granicznych rzek, takich jak Dniepr, Dźwina czy też Desna, uległy totalnemu spustoszeniu. Cesarz Kazimierz, który w całej Europie słynie jako świetny zarządca, postawił sobie wówczas jako priorytet rozwój gospodarczy tamtejszych ziem. W tamtym czasie również bardzo rosło zagrożenie ze strony Imperium Arabskiego, które sąsiadowało z Cesarstwem Polskim, po tym jak kilkanaście lat wcześniej podbiło terytoria Zaporoża. By zabezpieczyć Polskę przed arabskim zagrożeniem, Kazimierz porozumiał się z cesarzem Thierrym, władcą cesarstwa Maghrebu. Poprzez małżeństwo córki Kazimierza, Maghreb i Polskę związał sojusz. Jeszcze przed końcem roku 1360 stolicę Cesarstwa Polskiego, czyli Kraków, będący jednym z największych miast Europy Środkowo-Wschodniej, nawiedziła kolejna plaga. Dlatego też polski cesarz rozpoczął gromadzenie środków, które miały zostać przeznaczone na odbudowę tamtejszego regionu. Niedługo potem do Krakowa dotarła wieść o tym, że Cesarstwo Bizantyjskie, które odrodziło się po wcześniejszym upadku, upadło ponownie. W jego miejsce powstał nowy twór, zwany Cesarstwem Łacińskim, którego władcą został niemiecki król Pierre. Już niecały rok później, cieszący się dotychczas dobrym zdrowiem cesarz Kazimierz znacznie na tym zdrowiu podupadł, co wśród wasali Kazimierza rozpoczęło dyskusję na temat potencjalnego następcy. Wówczas pojawiły się nawet głosy mające nakłonić cesarza polskiego do abdykacji. Jednak Kazimierz nie chciał o tym słyszeć. By udowodnić wasalom, że znajduje się on w dobrym zdrowiu, w okolicach Świąt Bożego Narodzenia w 1361 roku zwołał on w Krakowie ucztę, na którą zaprosił wszystkich najbardziej wpływowych wasali cesarstwa. W czasie trwającego w Krakowie wydarzenia Kazimierz oświadczył swoim wasalom, że jest w pełni sił i przedstawił swoje plany dotyczące rozwoju wschodu. Poinformował również wasali, że planuje rychłą wyprawę przeciwko Imperium Arabskiemu, by rozszerzyć swoje panowanie i przesunąć je za granicę rzeki Dniepru. By tego jednak dokonać, Cesarstwo Polskie potrzebowało dużej ilości pieniędzy, dlatego Kazimierz zwrócił się przeciwko sąsiedniemu władcy Bawarii, albowiem Bawaria była bardzo bogatym europejskim królestwem. I choć była 5 razy mniejsza od cesarstwa, to jej dochody stanowiły aż 60% dochodów polskich. Pewny siebie Kazimierz 16 grudnia 1362 roku najechał sąsiednią Bawarię. Z Krakowa wyruszyły dwie armie. Jedna licząca 9,5 tysiąca żołnierzy pod dowództwem króla Gniewomira, władcy Litwy, i druga pod dowództwem burmistrza Pawła, pochodzącego z Jędrzejowa. Dzięki współpracy z królem czeskim Zbigniewem, dowódcy polskich armii za pomocą gońców bardzo szybko dowiedzieli się, że armie bawarskie przekroczyły granice z Polską na terytorium Królestwa Czech. Dlatego też polskie armie udały się w tę stronę. Polskie armie próbowały sprowokować wojska bawarskie i rozbiły obóz na południe od Pragi. Przeciwko 15-tysięcznej armii Polski zwróciła się 40-tysięczna armia bawarska, jednak przez złą organizację oddziały polskie poniosły klęskę i zostały zmuszone do odwrotu. Wówczas Kazimierz I przeciwko Bawarii wystawił dodatkowe 9,5 tysiąca poborowych. W grudniu 1363 roku rozpętała się druga bitwa na terytorium Królestwa Czech pomiędzy polskimi a bawarskimi oddziałami. Tym razem jednak władca Litwy Gniewomir odniósł zdecydowane zwycięstwo, niszcząc bawarskie armie. W triumfalnej bitwie poległo 15 tysięcy Bawarczyków przy zaledwie 2000 stratach Polski. 3 miesiące później Gniewomir rozpoczął oblężenie Ratyzbony, która pełniła funkcję stolicy Bawarii, i zdobył ją po zaledwie dwutygodniowym oblężeniu. Następnie wycofał się z tego miasta, próbując wciągnąć bawarskie wojska w pułapkę. Rozbił on obóz na wschód od Ratyzbony i gdy bawarskie wojska znalazły się pod Ratyzboną i rozpoczęły oblężenie tego miasta, wówczas Gniewomir rozpoczął atak. Dzięki wsparciu sojuszników Cesarstwa Polskiego Gniewomir zwyciężył tę bitwę. Po raz kolejny niszcząc 20 tysięcy Bawarczyków, ponosząc samemu bardzo małe straty. Wojna z Bawarią była wygrana. Upokorzony król Gundakar, władca Bawarii, świadom klęski poddał się, co zakończyło konflikt. Bawaria zapłaciła Polsce 8822 dukaty, co wpędziło ją w gigantyczne długi. Zwycięstwa polskiej armii odbiły się szerokim echem na dworach władców Europy Zachodniej. Wówczas władczyni Cesarstwa Włoch zapragnęła mieć sojusz z Polską, na co Kazimierz się zgodził. Sojusz polsko-włoski bardzo źle wróżył Bawarii, która znalazła się w stanie zagrożenia. Zaledwie miesiąc później stało się jasne, dlaczego władczyni Włoch pragnęła sojuszu z Polską. Wynikało to z prostego faktu, ponieważ Włochy planowały dokonać ekspansji po upadku Cesarstwa Bizantyjskiego i znalazły się w wojnie z Imperium Arabskim. Pragnący zwalczyć wschodnią potęgę Arabów Kazimierz odpowiedział na wezwanie swojego sojusznika i skierował do Anatolii 20 tysięcy żołnierzy. W międzyczasie za zdobyte środki po wojnie z Bawarią Kazimierz rozpoczął intensywny rozwój miast położonych na wschodnich granicach Cesarstwa Polskiego. Ze środków cesarskich zostały także rozbudowane graniczne zamki, tak by przygotować się do ewentualnych wojen z Arabami. 21 grudnia 1364 roku wojska polskie zmierzyły się z armią arabską w bitwie mniej więcej 200 km na północ od Konstantynopola. Nieprzygotowana do bitwy, licząca 15 tysięcy żołnierzy armia polska dzielnie się broniła i odniosła zwycięstwo nad jedną z arabskich armii. 4 miesiące później upadła forteca w Burgas, co po raz kolejny zapędziło armię arabską w tamte rejony. Trzykrotnie mniejsze siły polskie z trudem walczyły z 50-tysięczną armią arabską i niestety poniosły w tej bitwie klęskę, zostały zmuszone do odwrotu. Klęska ta była jednak korzystna dla wyniku całej wojny, albowiem dzięki temu włoski sojusz polskiego cesarza zajmował kolejne zamki na terytorium Anatolii. Chcąc zdobyć wsparcie w ewentualnej krucjacie na Imperium Arabskie, Kazimierz wysłał swojego dyplomatę do Watykanu, by poprawiał stosunki z papieżem Grzegorzem V. W lutym 1366 roku doszło do kolejnej bitwy pomiędzy Polską a wojskami arabskimi, którą Polacy jednak zwyciężyli. W trzech mniejszych bitwach zniszczyli łącznie 20 tysięcy arabskich wojsk. Z 90-tysięcznej armii arabskiej pozostało zaledwie 47 tysięcy żołnierzy. Wojska polskie mogły wówczas przystąpić do odbijania utraconych wcześniej fortec. W bitwie pod Burgas 20-tysięczna armia Polski zdziesiątkowała 28 tysięcy arabskich żołnierzy. Rozwścieczona polska armia zajmowała kolejne bałkańskie forty, łupiąc tamtejsze bogate arabskie miasta. Armie polskie przekroczyły cieśninę Bosfor i Dardanele i rozpoczęły oblężenie tamtejszej fortecy, zdobywając ją po miesięcznym szturmie. Zwycięstwa sił polsko-włoskich sprawiły, że 28 czerwca 1368 roku Włochy, Polska i Imperium Arabskie podpisały pakt pokojowy. Cesarstwo Włoch zajęło zachodnią Anatolię. Pewny siebie Kazimierz już 2 dni później zerwał pokój z Imperium Arabskim i wzywając do wojny władców Italii oraz Maghrebu, wypowiedział wojnę w celu zdobycia księcia Perejesławskiego. Było to wówczas dość ryzykowne posunięcie, albowiem Arabowie odbudowali swoją armię, która liczyła 112 tysięcy żołnierzy i była dwukrotnie większa od armii polskiej. Kazimierz się tym jednak nie przejmował i potem jak mianował króla Gniewomira swoim marszałkiem, nakazał mu opanowywać kolejne arabskie zamki, które dzięki polskim bombardom padały w zaledwie kilka dni. Cesarstwo Włoch wywiązało się z sojuszu i wysłało na Perejesław 80 tysięcy żołnierzy. Wkrótce potem do polskich wojsk dołączyły również wojska Maghrebu, liczące 50 tysięcy żołnierzy. Imperium Arabskie nie było w stanie przeciwstawić się tak wielkiej armii i po zaledwie kilkumiesięcznej wojnie podpisało pokój. Księstwo Perejesławskie przeszło pod władanie Polaków. By go nie utracić, Kazimierz czym prędzej przystąpił do rozbudowy tamtejszych miast i zamków. Był bowiem pewien, że prędzej czy później przedstawiciele Imperium Arabskiego upomną się o tę ziemię. Tak jak 100 lat wcześniej upomnieli się o księstwo Jedysanu. Zdobyte na wyprawie wojennej środki cesarz polski ulokował w swoich domenach, rozwijając tamtejsze budynki. Dodatkowo, chcąc stopniowo zwiększać swoją władzę, Kazimierz I, wykorzystując haki na swoich wasali, rozpoczął modyfikację kontraktów wasalnych, zwiększając podatki względem niego. Kazimierz I był również władcą, który bardzo dbał o edukację swoich dzieci i wnucząt. Polityka ta doprowadziła do tego, że skarbiec cesarski ponownie świecił pustkami. Dlatego Polska po raz kolejny rozpoczęła przygotowania do wojny z sąsiednią Bawarią, która wyszła z poprzednich długów. Cesarz Kazimierz był bowiem bardzo pewny siebie, gdyż posiadał sojusze zarówno z cesarstwem Włoch, jak i z królestwem Akwitanii. Przychylnie wobec niego wypowiadał się również król francuski. Wojna musiała jednak poczekać, albowiem terytorium Królestwa Rusi Białej i Pomorza nawiedziły kolejne plagi. W roku 1370 w stolicy Królestwa Węgier Peszcie odbył się zjazd pomiędzy cesarzem Kazimierzem I, władcą Polski, cesarzową Bianką, władczynią Włoch i królem Ricardem, władcą Akwitanii. Na zjeździe tym polskiemu cesarzowi udało się przekonać władców Włoch i Akwitanii do interwencji przeciwko Bawarii. Wojna wybuchła 21 grudnia tego samego roku, a jej celem było osłabienie Bawarii i zdobycie dodatkowych środków. Po raz pierwszy w tej wojnie przeciwko Bawarii została użyta także nowa formacja, którą polscy dowódcy podpatrzyli od wojsk arabskich, czyli formacja łuczników konnych. Zwiększono także regimenty cesarskiej armii, która teraz liczyła 27 tysięcy żołnierzy. Bawaria znalazła się w bardzo trudnej sytuacji, tocząc wojnę z trzema największymi potęgami Europy. Plan interwencji na Bawarię nie udał się jednak w 100%, albowiem zaangażowanie Włoch, konflikt z sąsiednią Bawarią wykorzystał władca arabski, który skierował swoją 100-tysięczną armię w celu odbicia utraconych wcześniej ziem w Anatolii. Oczywiście Cesarstwo Polskie odpowiedziało na ten konflikt, jednak przy toczeniu wojny z Bawarią nie było w stanie póki co przekazać Włochom sił. W bitwie pod Hohenau 7 października 1371 roku marszałek Gniewomir po raz kolejny w swojej karierze zadał klęskę Bawarczykom. Dzięki temu zwycięstwu opanował kolejne forty znajdujące się w Górnej Austrii i kilka miesięcy później rozgromił totalnie bawarską armię. A gdy po raz kolejny upadła Ratyzbona, władca bawarski ponownie uznał wyższość cesarza polskiego. Bawaria wypłaciła kolejne 8000 golda polskiemu cesarzowi. Po zwycięstwie na wschodzie polskie wojska zostały skierowane niezwłocznie do Anatolii, by wspomóc walczące tam z oddziałami arabskimi oddziały włoskie. Armia arabska, choć liczna, była jednak źle dowodzona, co sprawiło, że Imperium Arabskie poniosło klęskę. Zostało zmuszone do wypłaty 30 tysięcy dukatów na rzecz Cesarstwa Włoch. Wówczas tak duże środki przekazane na rzecz Italii wzbudziły zazdrość w Kazimierzu, któremu pieniądze były potrzebne na rozwój cesarstwa. Wykorzystując chwilowy okres pokoju, 5 maja 1373 roku Kazimierz udał się na wielki objazd ziem cesarstwa. Planowane było odwiedzenie władców Czech, Pomorza, Litwy, Rusi Białej, Wołynia, Mołdawii oraz Węgier. W czasie trwającego najazdu cesarza Kazimierza, zmierzającego aktualnie na terytorium księstwa Wołynia, dogonił goniec z wieścią, że cesarzowa Włoch po raz kolejny prosi o pomoc w wojnie z Imperium Arabskim. Imperium Arabskie w roku 1375 znajdowało się w gigantycznym kryzysie. Nie tylko nie miało pieniędzy, ale i również posiadało czterokrotnie mniejszą armię względem swojej historycznej, największej potęgi. Dlatego Kazimierz oczywiście wsparł swoich sojuszników i wysłał swoje wojska na terytorium Zaporoża, by zdobywać tamtejsze zamki i plądrować ziemię. Po przybyciu na Węgry Kazimierz uzgodnił z królem Wielisławem dalsze promowanie kultury polskiej na terytorium Królestwa Węgier, a także podpisana została ugoda o zwiększeniu wysiłków na rzecz promowania wiary katolickiej na tamtejszych rejonach. 26 września 1375 roku Kazimierz powrócił do Krakowa, kończąc swój wielki objazd. Okazał się on wielkim sukcesem, gdyż cesarz po raz kolejny zdobył poklask u swoich wasali. Kazimierz mógł się wówczas skupić na prowadzeniu wojny z Imperium Arabskim. Przez brak środków Arabowie nie byli w stanie wystawić żadnej większej armii, dlatego wojska polskie bez żadnego oporu zajmowały terytorium Krymu. W wyniku wygranej wojny Cesarstwo Włoch zajęło kolejne istotne księstwo na terytorium Anatolii. Włochy znalazły się na drodze do odtworzenia Imperium Rzymskiego i stały się najbogatszym państwem Europy. Chcąc rywalizować z Włochami o hegemonię, Kazimierz dalej rozwijał swoje ziemie, tak by gospodarczo Polska dogoniła południową potęgę. Dzięki temu, że Imperium Arabskie zostało osłabione przez Imperium Włoskie, Kazimierz podjął decyzję o kolejnej inwazji na swojego wschodniego przeciwnika. Celem wojny tym razem stało się zajęcie księstwa Scytii, tak by opanować wschodnią część Zaporoża. Sędziwy cesarz Kazimierz był pewny swojego zwycięstwa, lecz mimo to poprosił cesarzową Włoch o interwencję w tej wojnie, tak by armia włoska osłabiała się na arabskich fortach. W lipcu tego samego roku pod panowanie cesarskie przeszło hrabstwo Gniezna, gdzie niezwłocznie rozwinięto lokalny zamek. Po zaledwie dwóch bitwach armia arabska została zdziesiątkowana do zera, co umożliwiło rozpoczęcie oblężenia zaporowskich fortów. Państwo arabskie, które jeszcze zaledwie 50 lat temu groziło Polsce inwazją, tym razem znajdowało się w gigantycznym kryzysie. Nie tylko utraciło znaczące terytoria na Zaporożu, ale również na Anatolii. Dodatkowo kraj trawiły wojny domowe i plagi. Chcąc uzyskać panowanie nad całym księstwem Wielkopolski, Kazimierz odebrał swojemu wasalowi także hrabstwo Wschowy, do którego rozwoju również niezwłocznie przystąpił. Znacząca polityka rozwoju przyniosła swoje skutki, gdyż Kraków stał się miastem bogatszym od takich miast europejskich jak Praga, Londyn czy sam Rzym, ustępując jednak bogactwem Paryżowi. Wkrótce potem Cesarstwo Polskie wyprzedziło również pod względem bogacenia się Cesarstwo Włoch. 1 stycznia 1379 roku cesarz polski przyznał niepodległość władcy Anglii, chcąc w ten sposób osłabić władcę pomorskiego. Uczynił tak, gdyż zajmowanie ziem niemieckich nie leżało w jego interesie. Nie chciał przy tym drażnić króla Francji i króla Lotaryngii. Niestety, 5 Grudnia 1379 roku panowanie Kazimierza I zakończyło się. Władca ten zmarł w wieku 85 lat, będąc najstarszym władcą Polski w historii. Panował 56 lat i dokonał rzeczy niezwykłych. Na cesarski tron wstąpił najmłodszy syn Kazimierza, cesarz Jarosław I, mający 31 lat i specjalizujący się w dyplomacji. Pierwszą decyzją nowego cesarza było mianowanie nowej Rady Królewskiej. Jarosław odziedziczył silne i stabilne cesarstwo, jednak pozbawione sojuszników. Dlatego pierwszym posunięciem nowego cesarza było zawarcie sojuszu z cesarstwem Włoch, gdzie również zmieniła się władza, albowiem po zmarłej cesarzowej, która zginęła w turnieju, władzę przejął cesarz Antonio. Jarosław zatrudnił także członków swojego dworu i postanowił skupić się na dyplomatycznym poprawieniu relacji ze swoimi wasalami. Problemem była również kolejna wojna z Imperium Arabskim, przeciw któremu Jarosław nie planował na razie interwencji zbrojnych, dlatego postawił na dyplomację i postanowił zawrzeć pokój. W pierwszym roku swojego panowania Jarosław zwołał także audiencję, w czasie której wysłuchał spraw petentów i rozwiązał bieżące problemy na dworze. Kluczowym dla stabilności cesarstwa stało się poprawienie stosunków z władcą Rusi, gdyż ten nie pałał sympatią do nowego cesarza. Dlatego Jarosław postanowił zwołać ucztę i zaprosić króla Sulisława, władcę Rusi, jako gościa honorowego. Uczta nie przyniosła jednak skutku i władca Rusi dalej przewodził frakcji niepodległościowej względem polskiego cesarza. Cesarstwo stanęło na skraju wojny domowej, do której rzeczywiście doszło w lipcu 1381 roku. Oczywiście Jarosław, choć dyplomata, wzorem swoich poprzedników, postanowił stawić buntownikom opór. Jako pierwszą klęskę poniosła armia Wielkich Moraw w bitwie pod Cieszyniem, co otworzyło drogę na morawską stolicę, której jednak wojska polskie niezwłocznie się wycofały, gdyż Morawy wsparła armia węgierska. W wojnie zainterweniował jednak po stronie polskiej władca Włoch. Siły cesarskie dzielnie stawiły opór armii węgierskiej, którą pokonały, niszcząc przy okazji armię Wielkich Moraw. Po upadku Brna, które pełniło stolicę Wielkich Moraw, oddziały cesarskie zniszczyły kolejną morawską armię, po czym udały się do Kujaw, gdzie ofensywę prowadziła armia węgiersko-litewska. Wrogie siły, choć liczne, zostały pokonane przez siły polsko-włoskie. Łącznie w bitwach poległo 32 tysiące żołnierzy. Zwycięstwo w kolejnej bitwie pod Cieszyniem i zajęcie baronii Weseli zmusiło władców Litwy, Rusi, Moraw i Węgier do poddania się. Stali się oni jeńcami polskiego cesarstwa, jednak nie przyniosło to pokoju, gdyż władcy Grodów Czerwieńskich, Mazowsza oraz Połabia także zbuntowali się przeciwko Jarosławowi. Dysponowali oni jednak dużo mniejszymi siłami i już w marcu 1383 roku ich jedna armia została zdziesiątkowana w bitwie pod Radomiem. A niedługo potem Gwardia Cesarska dokonała również rzezi na wojskach połabskich w bitwie pod Łęczycą. Upadek połabskiej fortecy w Miśni zakończył kolejną wojnę domową.
By upokorzyć wasali, Jarosław zmodyfikował ich kontrakty wasalne, zmuszając ich do płacenia wyższych podatków. Dodatkowo, by nastraszyć wasali, władca Połabia został skazany na śmierć. Podobny los spotkał również władczynię Mazowsza. Bezwzględna polityka cesarza Jarosława sprawiła, że władca Rusi, król Sulisław, 2 lutego 1385 roku pokornie złożył cesarzowi hołd lenny. Od tej pory wszyscy w cesarstwie wiedzieli, że z Jarosławem I, podobnie jak z jego ojcem, się nie zadziera. W marcu 1386 roku na świat przyszedł następca tronu, książę Piotr, a w lipcu tego samego roku w Krakowie rozpoczęły się uroczystości pogrzebowe zmarłego króla Francji, króla Filipa, który był kuzynem cesarza Jarosława. Jego ciało spoczęło na Zamku Królewskim w Krakowie, gdyż został on wypędzony z rodzimej Francji. Parę miesięcy później ludność Cesarstwa Polskiego świętowała radosną informację, albowiem rozpadło się jedno z arabskich imperiów, które powstało na zgliszczach dawnych ruskich księstw, które powstało na zgliszczach dawnych rosyjskich księstw. Księstwa Smoleńska, Włodzimierza, Wołogdy i Czudzia były ponownie wolne w kolejnej wojnie z Imperium Arabskim. W międzyczasie ambicje króla Włoch uwiązały Cesarstwo Polskie w kolejną wojnę z Imperium Arabskim, w której jednak Kazimierz nie miał zamiaru brać większego udziału. Planował jedynie bronić swoich ziem. Na szczęście jednak Cesarstwu Polskiemu nic nie zagrażało, gdyż armie włoskie pokonały armie arabskie. Jarosław mógł się skupić na swojej polityce rozwoju, choć pod wpływem dokonań swoich poprzedników zaczął łapczywym okiem patrzeć na sąsiednie, osłabione ruskie księstwa. Czy Cesarstwo Polskie dokona ekspansji na terytoria Rusi? Czy potęga Imperium Arabskiego zostanie wreszcie zdławiona? A może słynący z dyplomacji Jarosław dokona podziału Cesarstwa Polskiego na kilka mniejszych, potężnych królestw?